Królik na wolności. Chodź, myszka, myszka, myszka. Chodź. I już. Wszystkie młode, jak widzimy tutaj na załączonym obrazku. Wszystkie do sprzedania, jakby ktoś zainteresowany był, to województwo śląskie, okolice Złotego Potoku, od Myszkowa dwadzieścia cztery kilometry. Dzisiaj właśnie będą na tablicy wystawione już. Piękne króliki. Tylko że zdjęć im się nie da porobić za bardzo. Czarne krasy, jeden siwy, odcienie siwego z czarnym. Tutaj ich matka nowozelandzka. No co tam, co tam. Tutaj druga ich matka. Ja tych łączyłem, oni są razem, nie cztery, ale wszystkie razem złączyłem, bo tam gdzie ja kolejne mówię, to za niedługo. No, to są siostry nowozelandzkie dwie. Mm. Proszę pisać na YouTube. Podam tam niżej link do tablicy. No co? Do zobaczenia w następnym odcinku.